Natalia, wspomniałaś tutaj właśnie o programie Twoja twarz brzmi znajomo. My już znajdujemy się tak naprawdę po wielkim finale. Odcinki zostały nagrane. Wiemy, że zajęłaś czwarte miejsce. Gratuluję ci serdecznie dojścia do finału, do tej finałowej czwórki, bo to jest naprawdę duży wyczyn. Program jest bardzo przecież i czasochłonny, i pracochłonny. Powiedz mi, jak będziesz wspominać tą przygodę?
Kolejna przygoda po Tańcu z Gwiazdami, taka życia. Na pewno dla mnie zdecydowanie bardziej wymagająca, jednak w tańcu był partner, na którego można było liczyć. Tutaj wchodziliśmy na scenę sami. I trzeba było się wykazać nie tylko w tańcu, nie tylko w aktorstwie, nie tylko w wokalu. Trzeba było też stać się zupełnie kimś innym. To nawet nam aktorom tak do końca się nie zdarza. Zazwyczaj kreujemy postacie, a w tym wypadku trzeba odwzorować kogoś innego. Więc tak jakby filmy biograficzne, co tydzień premiera i to jest prawda, co tydzień premiera, do której mało czasu jest na przygotowanie się, ale wspaniała sprawa, na pewno nie dla osób, które nie lubią pracować, bo na tym programie spędza się dużo czasu na pracy i jestem wdzięczna, znowu udowodniłam sobie, że warto się nie poddawać, bo do szóstego odcinka byłam cały czas na końcu tabeli, a jakimś cudem znalazłam się w finale i oczywiście uważam, że były osoby bardziej uzdolnione wokalnie niż ja w tym programie, ale ten program to całokształt naszej pracy i tego wkładu przez 10 tygodni, więc jestem z siebie dumna i sama siebie zaskoczyłam, bo nie widziałam się w finale.
A powiedz mi, które wcielenie będziesz najlepiej wspominała, a które najgorzej?
Najgorzej chyba Dawid Kwiatkowski, dlatego że znamy się osobiście, że Dawid świetnie śpiewa, świetnie wygląda i nie ma w nim nic tak zbyt charakterystycznego poza jego bliskością z fanami. Bardzo ciężko mi było po prostu w to wejść i pierwsza rola, gdzie miałam stać się mężczyzną. Nigdy w życiu nie przypadła mi rola mężczyzny jeszcze, więc było to zupełnie coś kosmicznego i nowego. Świetnie zapamiętam Rusłanę, która dała mi wiatru w żagle i pokazała mi, że wow, potrafię zdobyć pierwsze miejsce i było mi to bardzo potrzebne w tym momencie. Później już było świetnie. Audrey to taki sentyment do złotych czasów Hollywood, a do tego Penelope, która znowu wymagała dużej ilości seksapilu, burleski, wyjścia ze strefy komfortu mojej prywatnej. Uwielbiam Penelope, więc to było rewelacyjne zadanie aktorskie. No i finał.
Natalia, jeśli chodzi o ten wynik właśnie finałowy, czwarte miejsce, czy masz pewnego rodzaju taki niedosyt i rozczarowanie, że szkoda, że nie jest to lepszy wynik?
Nie, nie. Byłam przekonana już wchodząc do finału, że czwarte miejsce byłoby dla mnie zasłużone i adekwatne do moich umiejętności. Jakby nie patrzeć, trzech pozostałych uczestników to jednak wokaliści.
Julka, która jest aktorką i wokalistką, dopiero co wydała singla nowego. Świetny Oskar, który jest naprawdę utalentowany, Daria, zdobywająca szczyty list przebojów i ja. Bez żadnego hitu na koncie, bez nawet żadnego kawałka na koncie. Generalnie aktorka i to jeszcze w sumie aktorka bez szkoły, więc w każdej tej profesji amatorka. Także no, jest to zaskakujące, że jestem do tego zdolna. Muszę się zastanowić w związku z tym nad jakimiś pomysłami kolejnymi.
Brałaś udział i w Tańcu z Gwiazdami, i w Twojej twarzy brzmi znajomo. Powiedz mi, którą przygodę byś powtórzyła?
Taniec z gwiazdami. Taniec z gwiazdami, bo jest to bardzo sentymentalny dla mnie program. Pierwszy program w Polsce, program, który oglądałam od dziecka i mam niedosyt w tym programie, bo bardzo chciałabym zobaczyć siebie w freestylu. Freestylu, który był finałowy. Nie było mi dane, ale co ciekawe, dobrze jak widać mi wychodzi plasowanie się na czwartej pozycji, bo zarówno w tańcu, jak i w Twojej twarzy zajęłam czwarte miejsce. No i ciekawe, czy jeśli zdarzy się kolejny program, to będę w stanie przebić tą czwórkę.
Dla sportowców to czwarte miejsce jest zawsze takie najgorsze, no bo to jest poza podium i nie ma tego medalu, prawda? Na szczęście w Twojej twarzy zdobyłaś żelazną maskę, więc jakiś tam oznaka sukcesu jest.
I to nie byle jaka maska, bo się okazało, że to moja własna twarz. Więc byłam w wielkim szoku, gdy zobaczyłam, odbierając nagrodę, że to jest moja twarz. Aczkolwiek stwierdziłam, że nie powieszę jej w sypialni, żeby przypadkiem się w nocy nie przestraszyć.
A gdzie ją umieścisz?
Mam taką zacną swoją ścianę osiągnięć trochę, gdzie wisi okładka Cosmopolitana i El Oficiala i pomiędzy tym będzie ta twarz.